A cóż to tak ciymno? Cóż żech sie w nocy ôbudził? Ale żartuję. 12 w południe, widno na polu, no w jaskini siedzę, to ciymno. Pewno niejeden z wŏs planuje wyjść do jaskini, a tu u nas w Parku Krajobrazowym Beskidu Śląskiego jaskiń to jest co niemiara, a i przy szlakach też sōm. A no pamiyntejcie, tutaj pod ziemiōm, w tych korytarzach, w tych szczelinach, w tych mrokach, to tu zasięgu ni ma. Jak sie wōm co stanie, jak wpadniecie w panikę, to dzwōnić po pōmoc bydzie krucho. A i wołać za ludziami też po prōżnicy niy bydzie słychać, boście sōm pod ziemiōm. Także pytōm wŏs piyknie, cobyście se to skalkulowali, czy to warto, bo to niy sōm take jaskinie, co to sie chodzi z przewodnikiym, co to sōm podświetlenia, udogodnienia. Tu tego ni ma. Tu jak sie wchodzi, to na własnōm ôdpowiedzialność, na własne ryzyko i trzeba mieć tego świadomość. To sōm jaskinie fliszowe te u nas. Ône cały czas żyjōm. Tutaj te skały pynkajōm, przesuwajōm sie. Mŏsz pewność, że jak tu bydziesz, to cosik niy chrupnie? Czas iść.